Gangusy dostały aromatyczne choinki świąteczne i zobaczcie, co się tutaj dzieje. O, jaka tu jest bójka. Stasiu, no co ty, Stasiek, no nie wolno. Zostaw, zostaw Jagienkę. No Jagienka sobie całkiem nieźle radzi tymi nóżkami. Ja na razie jeszcze nie interweniuję. Stasiek, no robi się gorąco. O, teraz Stasiek został pogoniony przeze mnie. Ale skubany, no Stasiu, to zbój.
A to
No ale agentka nie wstrząśnięta ani nie zmieszana, jak widzicie. O, jeszcze tutaj próbuję łapsnąć cztery razy większego od siebie Bogusia. A zabawkę przejął szefu. I Bartuś, ty się lepiej nie zbliżaj, nie próbuj tu się podlizywać, bo to się źle skończy. O, właśnie. No to są emocje, jakie potrafi wywołać taka mała zabawka z walerianą. No, szefu ją teraz przejął i zawłaszczył. I choinka jest etka i już tutaj w ogóle wszyscy mogą zapomnieć o zabawce. No, widzieli wszyscy? Moja zabawka. Żebyście mi tutaj nie próbowali czegoś. No, no a tutaj król świąt.